Siemanko widzowie, witam cię w kolejnym... Wow, chwila. W kolejnym odcinku na oto tym kanale, czyli Molokita, i dzisiaj sobie zareagujemy na Molokita-idę 2. Kurwa. Sorry widzowie, zaraz wam coś powiem. I zareagujemy sobie. W ogóle 15 godzin temu to wrzuciłem, możecie sobie wejść, zobaczyć, bo mi się bardzo ta nuta podoba. Analizuję dramę. Też było idę 2, 15 H temu, 500 osób? 500? A i widzowie, dzisiaj nie będę trzymał kamery, tylko będziemy tak osłuchać, bo to, co chciałem wam powiedzieć. Chciałem sobie rano kakao zrobić. Wziąłem zły kubek, szklankę, jak tam kto woli. Dałem do mikrofali na 1,5 minuty. Okazało się, że nie mam w tym robić kubku szklance. I okazało się, no jak brałem, to taka para leciała i mówię, dobra, to i tak wezmę. Co to szkodzi mi. I dotykam 2 sekundy i się poparzyłem po prostu, więc dzisiaj będziemy tak o sobie słuchać, ale mam nadzieję, że to jakoś bardzo wam nie przeszkodzi. 500 wyświetleń. 500. Chociaż moje wyświetlenia wzrastają, to jest fajne. Dobra. Nie ma co mówić non stop, tylko lecimy słuchać. Oj, 4000 osób już będzie. 4,5 koła osób już idę 2 przebija. Dobra. Ja wam daję tu pod mikrofon. A i przepraszam, gdybym mówił ała, tylko po prostu no boli mnie to. Mam nadzieję, że coś będzie oczywiście słychać. No właśnie wyciszyłem na fulla. Więc dobra, daję to. Mówię, że to staram się. Dobra, daję to tu, o. Mówię, to mnie boli strasznie. Ale i tak dla was odcinek musi być. Ale 500 osób. 50 łapek. Kto to lajkuje? Bita też długo szukałem. Nawet jak chciałem wyjść, żeby zobaczyć, ile osób obejrzało tą informację o idę 2, to ja dosłownie go szukałem przez parę minut.
Idę 2, idę 2, idę 2.
Idę 2, idę 2. <laughs> Nie.
Idę 2, trasa się nie kończy.
Kasa się nie kończy, to chyba zabrzmiało, ale to jest trasa się nie kończy. Trasa się nie kończy, spokojnie. 25 osób w ogóle na premierze było, jak to możliwe?
Idę 2, trasa się nie kończy. Skręcam w lewo, prawo.
Dwa albo
Idę do przodu albo do tyłu, ja wolę do przodu.
przodu.
Idę dalej.
Refren mi się mega podoba. Pół minuty na niego poszło.
Idę dalej z moją karierą. Teraz nie, idę E, zwykłe E, teraz idę 2, A jest. Idę, idę wszędzie, gdzie popadnie. Idę, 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 wszędzie, gdzie popadnie.
Dobra, 45 sekund. Przyjrzałem tego. Dobra, widzowie, teraz wchodzimy na wideo. Dajmy popularne. 40 osób to od wczoraj obejrzało, więc nie jest źle. Ale dobra. 4600 można już tak powiedzieć. Dobra. Wow. Czekajcie. Oj, 2 sekundy za daleko. A dobra, trudno. To ile? To 3 słowa, 5 było. I nagle druga.
Idę dalej i nie kończę E. Nie kończę kariery, idę dalej. Idę, idę, idę. Droga albo idę. Idę, idę. Idę 2, to jest.
Wy to na pewno oglądacie jako premiera, więc napiszcie na czacie, bo tam jest czat obok, dosłownie po prawej stronie chyba. No, u mnie. U mnie jak to oglądam po prawej, ale u was może być różnie. To napiszcie, jeśli oczywiście możecie, albo w komentarzu, bo może będzie włączony. Możecie też na końcu napisać, która piosenka wam się bardziej podoba. Zwykłe idę, te pierwsze, czy idę 2. No mi idę 2, no nie będę ukrywał.
Idę 2. Idę 2. Trasa się nie kończy. Skręcam w lewo albo prawo, albo idę, albo przodu, albo do.
Albo prawo. Idę do przodu. Do tyłu.
Ja wolę do przodu.
Do przodu.
Idę 2.
Nie, jakie ruchy.
Idę 2.
Ła. Jakie ja ruchy tam robię. Czy wy mi, jak wy to oglądacie, sorry, że wy tego nie widzicie jeszcze raz, tylko jak ja będę tu trzymał. Czekajcie chwilę.
Wow, co to jest? Dobra, lecimy dalej.
Idę 2. Trasa się nie kończy, skręcam w lewo albo prawo. Idę do przodu albo do tyłu, ja wolę do przodu iść. Idę 2, trasa się nie kończy, skręcam w
Mi się to tak słucha, że ja nie słucha, że <clears throat> ja nawet picia nie umiem przełknąć.
lewo albo prawo. Idę do przodu albo do tyłu. Ja wolę do przodu.
<laughs> Ja wolę do przodu.
Wolę do przodu iść, teraz jest. Idę do przodu z karierą. Idę, idę, droga do sukcesów, do sukcesu. Skoro idę, było pierwszy
Bo tak <clears throat> myślałem, że ja tu kaszlę. <clears throat> I teraz przez prawie minutę będzie zwrotka, gówniana zwrotka. No bo. I dosłownie 40 osób 8 minut to obejrzało, wow.
teraz jest idę 2, co za 2 miesiące będzie idę 3. 4,5 koła wyświetleń na tym wyszło.
Idę po papier. To mam ten papier.
Co to ma być, jak to zrobione jest? 4,5 koła
Napiszcie na czacie, jaki jest wasz ulubiony youtuber. Tak szczerze, tak? Nie obrażę się, jak to nie będę ja, wiadomo, no jest milion innych lepszych youtuberów. Ale napiszcie tak z ciekawości na czacie, jaki jest wasz ulubiony youtuber. Tak z ciekawości. To nie tą ręką.
wyświetleń, kto to oglądał, kto to słuchał? Skoro takie idę teraz 2, część druga, no to ja wychodzę.
Dobrze nie było słychać. Ojej, jak ja spojrzałam na swoje łóżko.
Kto to oglądał, kto to słuchał? Skoro takie idę teraz 2, część druga, no to ja wychodzę.
Dobra, no zgodzę się z niektórymi. Ten mikrofon jest najlepszej jakości. Ale kurde, no wy jak mnie słyszycie? Z tej strony albo z tej.
Kto to oglądał, kto to słuchał?
Patrzcie to, nie, nie, nie.
Skoro takie idę teraz 2, część druga, no to ja wychodzę.
Ale gównianie się to słyszało. Ale pieprzył drzwiami.
Przecież żartowałem, ja idę L, By
Chwila, sorry. Papieru nie ma, masę palca jeszcze. Ten, co mnie najbardziej boli. Co to za gówno jest?
S kariery, country, idę się położyć na kanapę i być wyluzowany.
Ja po prostu nie miałem głosu, ja nie miałem głosu, mi się już myliły litery. Wyluzowany. Minuta i co jeszcze mam?
Idę dwa, kolejne, idę już jest. Idę dwa. Idę dwa. Trasa się nie kończy.
Ała.
Skręcam w lewo albo prawo. Idę do przodu albo do tyłu. Ja wolę do przodu.
Do przodu. Pół minuty. Jeszcze.
Idę dwa. Trasa się nie kończy.
Mówię, kończy.
Trasa się nie kończy.
Kończy.
Idę do przodu.
Do przodu albo...
Idę dwa. Trasa się nie kończy.
Co ja mówię tu? Ała.
Trasa się nie kończy. Skręcam w lewo albo prawo. Idę do przodu albo do tyłu. Idę do przodu.
Mówię wam, że mi się słowa myliły. 500 osób. Mówię wam, że mi się słowa myliły. Ja nie żartuję. Dajcie znać, czy odbieraliście ten opening z Brawl Starsa. Ja w sumie już będę kończył. Co mam robić? Siedzieć, mówić? Nawet czatu nie widzę, bo ja to nagrywam, a później to wrzucam jako premiera. Tam jest top chat. A i gdyby kogoś to w ogóle ciekawiło, to... Wow! Jestem idiotą, że ja to tą ręką robię. To na co się non stop tak gapiłem, to jest po prostu to. Nie pokazuję wam faka, tylko takie białe to jest, ale to w sumie kogo to interesuje? Jednej osoby. Dobra. Ja wam nie mam co mówić.
Zanudzać. A minutę już. Dobra, nie, kończymy to, kończymy to, kończymy to. Dajcie na czacie ocenę od 1 do 10, jak wam się podoba ID2 i czy, co jest lepsze, zwykłe ID czy ID2. Dajcie mi znać na czacie albo w komentarzu, a ile będzie włączony. Więc został łapkę w górę i sub. Albo spróbuję. Został łapkę w górę i suba, po więcej i widzimy się w następnym odcinku. Dam wam chwilę na napisanie, ja sobie to czytam. Ja sobie włączam premierę i sobie czytam czat. O, jak to się jest w ogóle na nim. Najwięcej osób jest, jak mówię. A dobra, nara! Dobra, teraz już na serio na razie, bo nie mam co nudów robić. Nara! Spróbuję tą. Szczypię.